Cześć palmiarze, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Troszkę zimno się zrobiło. To znaczy temperatura to jest może -2 póki co. Dużo zimniej było wczoraj. Trachycarpus z tej strony wygląda normalnie, nie? Ale jest tak przywalony śniegiem. Zresztą tu będzie widać zaraz. Bardzo. Muszę go zacząć zaraz trzepać. No bo po prostu się zniszczy, tak? No i dzisiaj w nocy ma być -9 stopni. Zobaczymy, czy tyle będzie. Zobaczymy, <laughs> czy nie będzie -14. Bo jak to wiadomo, różnie bywa. Wczoraj powiązałem liście, bo miało spaść. Było ostrzeżenie od 15 do 25 cm śniegu. Na razie jest około 10, może trochę więcej. Zaraz pokażę. O, tyle jest na mojej, no około 10 cm jest, no ale ciągle pada. Także no z 15 będzie na pewno, bo ma padać calusieńki dzień. Tutaj palmę zaraz będę trzepał, żeby z niej spadło jak najwięcej. No i teraz tak, Jubea się grzeje. Karłatka jest zakryta, ale ma podłączona wszystkie kable. Zaraz jej pociągnę też przewód, żeby ona też również się grzała. No cóż, te palmy zasypane, hystrik zasypany, bambus się ugina. Zaraz na pewno się przechyli aż do, że tak powiem, aż do ziemi, jak dalej będzie padało, bo tak jest co roku. Tutaj mimo wszystko, no, nie da się tego tak dobrze związać, żeby ten śnieg tego nie wyginał, także zaraz też oczywiście będę to trochę trzepał. Patrzcie na jukę rostratę. Ona, mimo że liście ma takie wiotkie, bym powiedział, to tak fajnie śnieg do niej pada, że on tych liści nie gnie, tylko wpada między nie. Tutaj jest princeps, on też będzie się grzał. Z tym nie ma problemu. Dorzucę mu zaraz coś, bo jak ma być -9, <laughs> drzewo oliwne. No to mnie bardzo interesuje, jak to się zachowa po tych -9. No, w prognozie póki co jest przez 2 tygodnie chyba ciągle mróz. A patrzcie na tą rostratę. Już w ogóle bajka. Juka linarifolia. No wszystkie pustynniaki zasypane śniegiem. Zawsze jak jest taka prognoza -9, no to jest takie ryzyko, tak? Gdyby to było w styczniu, to ja bym się nie wahał, już bym zakrył. Ale mamy dopiero ciągle listopad. Nie chciałbym zbyt wcześnie okrywać tych trachykarpusów. No dlatego, że To byłby cały grudzień, styczeń, luty, Bóg wie ile marca, no 3 miesiące na pewno, tak? Bo nie ma sensu odkrywać palmy w lutym, <laughs> jak może być naprawdę zimno i nieciekawie. Także na razie nie robię nic. Zobaczymy, co będzie. Wytrzepię tutaj te palmy, które są no, częściowo zasypane, pomimo tego, że starałem się je wczoraj dobrze związać. No taśma też że tak powiem, nie wytrzymuje naporu śniegu, jeżeli jest go dużo. A jeszcze jak teraz ma tego śniegu jeszcze dopadać, to będzie naprawdę grubo. <laughs> To drzewo oliwne jest świetne. Naprawdę fajnie to wygląda. Jestem bardzo ciekawy, czy ono zrzuci liście. Bo ja oczywiście będę go grzał poniżej minus 10 stopni, ale chcę zobaczyć, czy ono zrzuci liście. Rostrata, no to już po prostu jest zasypana niesamowicie. Juki gloriozy. Ta moja kochana aloifolia. Zobaczymy, jak ona się zachowa po tym roku. Trekulana. No i tak to tutaj wygląda. W tym kąciku, że tak powiem, najbardziej, gdzie to jest taki zakątek, no to tutaj widzisz, że jest małość tego śniegu, tak? Na filiferę praktycznie nie pada i bardzo dobrze, bo ona jest mega wrażliwa. No i tak to tutaj wygląda. Możesz napisać, co robisz u siebie i jaką masz prognozę, bo to jest ciekawe. A ja co? Do trzepania tutaj wsadzam kabel, do filifery Waszyngtonii kabel. Ta już się grzeje, Jubea, i zaraz będę podgrzewał też karłatkę. No, trochę roboty jest, ale cóż. Na szczęście nie chodzę do pracy i mogę to zrobić. Bo jeżeli na przykład ty chodzisz do pracy, no to masz wtedy troszkę kłopot, tak? No bo zanim wrócisz, to jest noc. No i co? Do bani robota, jak jest ciemno, tak? Dlatego nie dziwię się ludziom, którzy pracują, że chcą wszystko zrobić jak najwcześniej. I to jest jakaś metoda, tak? I ta metoda wcale nie jest zła. Także idę teraz po coś, żeby potrzepać. Muszę wytrzepać też tą dużą, bo po prostu liście będą całe połamane, a byłoby naprawdę szkoda. Pamiętaj, że zapalmiamy Polskę z BestPalm.pl, zimy się nie boimy i czekamy na wiosnę. Cześć!